U lekarza. Czyta Bajkowy Tata. Na co dzień bawimy się i uczymy. Biegamy, skaczemy i różne rzeczy jemy. Dbamy, aby nasz immune system bez zarzutu działał i złym bakteriom czy wirusom przeciwdziałał. Jednak czasem jakieś bakterie czy wirusy się przedostaną i przerywają nam naszą naukę czy zabawę kochaną. Gdy to tylko katar czy przeziębienie, wystarczy lekarz internista. Lecz gdy bone złamiemy czy innemu wypadkowi ulegniemy, potrzebny już będzie specjalista. Jeśli czujemy, że nie mamy tyle co zwykle energii, jeśli widzimy rash, co może być wynikiem jakiejś alergii, jeśli headache czy fever nam dokucza, jeśli jakiś inny pain nas z zabawy wyklucza, musimy jechać do hospitala lub appointment w przychodni zrobić, aby doktor nas zbadał i problemów większych sobie nie narobić. Wszystkie symptomy należy doktorowi opisać i po dokładnym examination informację na kartę pacjenta wpisać. Czasem internista zmierzy nam ciśnienie, czasem zaleci na scale'u ważenie, czasem magiczną needle nam krew do badania pobierze, czasem powie: tylko temperaturę ci w buzi zmierzę. Jednak wszystko to doktor robi w dobrej wierze, abyś nie musiał już cierpieć i mógł znów stanąć przy zdrowia sterze. A za brak łez przy badaniu i pomoc lekarzowi otrzymasz medicines na złość paskudnemu wirusowi. Mama na koniec dostanie prescription z doktora zaleceniami i z pharmacy wrócicie do domu z pillsami, syropami czy innymi tabletkami. Jeśli będziesz się stosował do doktora rad dobrych, już po kilku dniach będziesz należeć do grupy dzieci zdrowych. Jeśli czasem zdarzy ci się jakiś urgent wypadek i nie masz lekarza wśród najbliższych sąsiadek, zadzwoń pod dziewięć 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 po ambulans lub jedź na ostry dyżur do szpitala, gdzie jest zawsze w pogotowiu różnych specjalistów lekarzy centrala. Czasem, gdy dolega nam coś niegroźnego, nie trzeba nawet iść do lekarza rodzinnego. Rodzice mają często swoje domowe metody i te lekarstwa domowe bez recepty na pewno nie wyrządzą nam szkody. Przy stomachache'u czasem wystarczy herbata miętowa, przy headache'u czasem wystarczy drzemka i przestaje boleć głowa. Jak hurt nas throat wystarczy specjalny cukierek, jak cut sobie hand wystarczy na osłodę kolorowy plasterek. Koniec.